A z nami jest już Łukasz Warzecha, publicysta tygodnika Do Rzeczy. Dobry wieczór, panie redaktorze. Dziękujemy, że znalazł pan czas, by się z nami połączyć.
Dobry wieczór, mam nadzieję, że się słyszymy.
Jak najbardziej słyszymy się, doskonale widzimy. Nie mogę nie zapytać o pierwsze pana refleksje, pana pierwszą ocenę tego, gdy zobaczył pan exit pole. Jest niespodzianka, czy mimo wszystko spodziewał się pan podobnego rozstrzygnięcia, jeśli chodzi cały czas oczywiście powtarzamy o sondaże?
No jest kilka niespodzianek, jest. Nie wiem, czy one są takie ogromne, ogromne, ale na pewno są znaczące. Pierwsza to jest naprawdę bardzo niewielka różnica między dwoma pierwszymi prowadzącymi kandydatami. Oczywiście były takie przewidywania, że tak to właśnie może wyglądać, no ale jednak ona jest w zasadzie w granicach błędu statystycznego. I zobaczymy jeszcze, jak to się zmieni, kiedy dostaniemy late polle, no i przede wszystkim, kiedy dostaniemy wyniki. Na szczęście wybory prezydenckie z punktu widzenia tego, jak te wyniki się oblicza, są dosyć proste, w związku z czym mam nadzieję, że to nastąpi jutro gdzieś koło południa. Tak chyba możemy się spodziewać, więc może być tak, że ta różnica jeszcze się trochę zmniejszy. Druga niespodzianka to jest bardzo dobry i myślę, że tu naprawdę należą się gratulacje, bardzo dobry wynik pana Grzegorza Brauna. No jednak przekraczający większość oczekiwań i zdecydowanie przekraczający większość sondaży. Pan Grzegorz Braun na czwartym miejscu to jest wielki sukces tego polityka, no ale to też można poniekąd dodać do naprawdę przyzwoitego wyniku pana Sławomira Mentzena, no bo przecież panowie się oczywiście rozstali, ale to jest swego rodzaju wciąż taki obóz Konfederacji, jeżeli można go tak cały czas nazywać już nieformalnie. No i jeżeli dodamy do siebie poparcie dla obu tych polityków, to dostajemy ponad 20%. To już jest naprawdę potęga, jeżeli chodzi o taką zdecydowaną, jednoznaczną prawicę, za którą ja, przypominam, PiSu nie uważam. Więc tutaj mówimy o takim prawdziwym prawicowym obozie, który dostaje 1/5 głosów w wyborach prezydenckich. I wreszcie ostatnia z tych niespodzianek, która mnie bardzo cieszy. Ja wiem, że to taka schadenfreude jest no nieładna może, że to jest, nie powinienem tak mówić, ale bardzo, bardzo mnie cieszy słaby wynik pana Szymona Hołowni. To szóste miejsce to jest jego klęska. Tego się nie da inaczej nazwać. To jest klęska. Człowiek, który zaczynał, wchodził do polityki jako ten, który ma być alternatywą dla dwubiegunowego układu, który będzie na trzecim miejscu, który będzie rozdawał karty, nie dostaje w wyborach prezydenckich na koniec nawet 5% głosów. To jest dla Szymona Hołowni dramat, ale to jest również dramat dla trzeciej drogi. I myślę, że jest kwestią kilku miesięcy, kiedy zaczną się w trzeciej drodze no, poważne ruchy takie fermentacyjne.
Pozwoli.
Ponieważ po pierwsze, no to jest kwestia tego, czy PSL będzie w stanie przetrwać samodzielnie. Po drugie, kwestia tego, co z rotacyjnym stanowiskiem marszałka pana Szymona Hołowni, bo jeżeli on straci to stanowisko tak, jak miało być w połowie kadencji na rzecz pana Włodzimierza Czarzastego, to już jest nikim. To jest po prostu kompletnie nikim, więc tu jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. A jeżeli w PSL-u te ruchy odśrodkowe i refleksja nad tym, czy opłaca się w dalszym ciągu firmować tę koalicję, naprawdę nabiorą rumieńców, no to być może bardziej realny stanie się nawet wariant wcześniejszych wyborów, chociaż na razie mówię o tym z bardzo dużą ostrożnością.
Rzeczywiście wiele się może wydarzyć. Tu Szymon Hołownia faktycznie, ja się zgadzam, całkowita klęska, kompromitacja marszałka Sejmu. Ja wielokrotnie w swoich wideokomentarzach, ale nie tylko, mówiłem o tym, jak źle wygląda kampania Szymona Hołowni i nie tylko. Tu chyba bez większych niespodzianek, <laughs> choć faktycznie wynik poniżej 5% robi wrażenie. Jakich dwóch tygodni pan się teraz spodziewa w polskiej polityce? Bo cały czas mówimy, że mówimy o exit polach, że tu jeszcze wszystko się może wydarzyć. Niewykluczony jest scenariusz, o którym mówił przed chwilą Piotr w rozmowie z redaktorem Lisickim, a więc, że na przykład Karol Nawrocki nagle się okaże, że będzie miał jednak pierwsze miejsce, a nie drugie jak teraz. Rafał Trzaskowski już zapowiada, że musi budować więcej mieszkań, bo o to go prosi Lewica. Rafał Trzaskowski mówi też, że trzeba przyspieszyć rozliczenia Prawa i Sprawiedliwości, no ale znów, czy teraz po półtora roku rządów Koalicji Obywatelskiej, rządu Donalda Tuska, czy zapowiedź w ogóle przyspieszenia rozliczenia Prawa i Sprawiedliwości, no czy to jest coś, pana zdaniem, co może ponieść Rafała Trzaskowskiego do Pałacu Prezydenckiego i do zwycięstwa?
To jest dobre pytanie, a odpowiedź na nie zależy od tego, jaką strategię wybierze sztab pana Trzaskowskiego lub jakie oni mają badania. Dlatego, że w kampaniach wyborczych, zwłaszcza przed drugą turą, wchodzą w grę różne kursy, które w przypadku dwóch kandydatów, no bo w drugiej turze zawsze mamy już tylko dwóch kandydatów, które się wzajemnie wykluczają. Z jednej strony to jest kurs na utwardzenie własnego elektoratu, ale utwardzenie własnego elektoratu oznacza, że się mobilizuje elektorat drugiej strony. No i teraz jak to zrobić? Z jednej strony utwardzić własny elektorat, z drugiej jeszcze zebrać elektorat spoza własnej twardej bańki, z całego tego sektora politycznego, który się reprezentuje, i jeszcze z trzeciej strony nie zmobilizować dodatkowo przeciwników. To jest bardzo trudne. Połączenie tego to jest absolutna ekwilibrystyka.
I zresztą obaj kandydaci mają poniekąd ten problem. I teraz jak ja słyszę, że pan Trzaskowski zapowiada, że trzeba przyspieszyć rozliczenia Prawa i Sprawiedliwości, no to już robi błąd. Zapowiadając to w wieczór wyborczy robi błąd, bo to jest ten czynnik, który może bardzo mocno zmobilizować wyborców, potencjalnych wyborców pana Karola Nawrockiego. To nawet nie chodzi o to, że oni mają problem z rozliczeniami PiS, bo wielu z nich nie ma. Na przykład podejrzewam, że większość wyborców pana Mentzena nie ma żadnego problemu z rozliczeniami PiS, ale mogą mieć problem z formą, w jakiej to się odbywa, no bo widzą, że to się odbywa na zasadzie teatru i to teatru bardzo brutalnego, a nie na zasadzie faktycznego rozliczania, czyli porządnie przygotowane akty oskarżenia, procesy przed sądem i tak dalej. Ale pan Karol Nawrocki też będzie miał tutaj problem, dlatego że on dotyczył kampanię skierowaną właściwie wyłącznie do wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Teraz musi wyjść poza tę bańkę. Na razie nie wykonał żadnego takiego znaczącego ruchu. Były takie małe elementy dystansowania się wobec dotychczasowej polityki PiS, ale naprawdę małe i oszczędne. Ja pisałem i mówiłem przed pierwszą turą wyborów o tym, że pan Nawrocki ma na przykład duży problem z tym, żeby dotrzeć do liberalnych wyborców pana Mentzena. Jego pokazywanie się z panem Piotrem Dudą, przewodniczącym Solidarności, podkreślanie tego, że będzie bronił socjalnych zdobyczy PiS, to nie przemówi do tego elektoratu. A to jest elektorat, który w części może w drugiej turze pomyśleć, okej, no to nie jest w takim razie nasz kandydat, tak samo jak pan Trzaskowski nim nie jest, my po prostu nie głosujemy. Więc bardzo jestem ciekaw, jak tutaj pan Nawrocki będzie kombinował, żeby dotrzeć również do takich właśnie wyborców. No i trzecia rzecz, którą trzeba powiedzieć o tej kampanii przez 2 tygodnie, to rzeczywiście prawdopodobnie będą próby wyciągania różnego rodzaju brudów. Tutaj już widzę, że niektórzy w takiej trochę żartobliwej formie na X-ie po ogłoszeniu tego wyniku bawią się na przykład w ankiety, jakiego typu brudy zostaną wyciągnięte kolejne, czy brudy powinienem w cudzysłowie powiedzieć, przeciwko panu Karolowi Nawrockiemu, ale też powinni przeciwnicy pana Nawrockiego z tym uważać, dlatego że jeżeli spojrzeć na to, jak zagrała, czy może raczej nie zagrała sprawa tego mieszkania, może się okazać, że próba grania jakimiś obyczajowymi brudami, tak zwaną obyczajówką, tak to się często w żargonie polityczno-PR-owym nazywa, może wręcz przynieść skutek odwrotny od zamierzonego, czyli nie zrazi do kandydata PiS, tylko wręcz przeciwnie spowoduje, że cały ten obóz opozycji umownej, prawicowej się wokół niego właśnie bardziej zjednoczy, uważając, że to jest zapowiedź już bardzo brutalnych działań i kroków, które by zostały podjęte, gdyby prezydentem został pan Trzaskowski.
Panie redaktorze, pytanie, czy... Bo tutaj z tego wyłania się jedno. Chciałbym zapytać, trochę naprawdę wybiec w przyszłość. Bo na Twitterze mniej więcej Sławomir Mentzen pisze, że będzie przekonywał jednak, żeby głosować na jedną z dwóch osób, które będą w drugiej turze.
Ale jeszcze nie powiedział, że powie jak.
Ale że jeszcze, ale nie powie jak, tak? Jeszcze nie powie jak. No mi przychodzi do głowy jedna rzecz, że teraz będą dyskusje, okej, będziemy, jeśli wy pomożecie nam wybrać Nawrockiego, obalimy ten rząd i nowy rząd to koalicja między tą Konfederacją złożoną z Ruchu Narodowego i Nowej Nadziei i oczywiście PiS-em. Czy coś takiego może się będzie dziać, może wydarzyć, czy to jest jeszcze za wcześnie, żeby w ogóle o tych rzeczach dyskutować?
Pierwsza sprawa, która zwróciła moją uwagę, to to, że pan Mentzen bardzo mądrze powiedział, że wyborcy nie są workiem kartofli, który się przerzuca z jednego miejsca na drugie. I myślę, że jeżeli ktoś tej prawdy nie rozumie i będzie próbował, i nie mam na myśli tu tylko pana Mentzena, będzie próbował z tych kandydatów, którzy odpadli teraz, będzie próbował swoim wyborcom nakazać po prostu, co mają zrobić, no to się może na tym przejechać. To znaczy nie tylko oni tego nie zrobią, ale jeszcze on sam straci poparcie. Stąd jestem przekonany, że Konfederacja tego błędu nie popełni, to znaczy nie będzie żadnego bardzo jednoznacznego, wyraźnego wskazania na zasadzie zróbcie to i to. Natomiast jakieś sugestie oczywiście mogą się pojawić. Czy to może oznaczać, że będą jakieś targi się odbywały? Tak, oczywiście, że może, bo na tym polega polityka. Zresztą do publicystów, dziennikarzy docierały już wcześniej informacje, że nawet przed pierwszą turą wyborów, akurat nie mówię tutaj o targach pomiędzy Konfederacją a PiS-em, ale pomiędzy innymi kandydatami, a tymi głównymi kandydatami czy ich środowiskami dochodziło do jakichś sondowań, no może nie targów, sondowań, co ewentualnie w zamian, co ten kandydat i ten obóz polityczny może zapewnić w zamian za poparcie, no choćby takie właśnie delikatne poparcie. Czy jest możliwe, że będą wcześniejsze wybory? Bo tak rozumiem pana pytanie, panie redaktorze. Tak, myślę, że jest pewne prawdopodobieństwo, ono nie jest bardzo wielkie, ale jakieś prawdopodobieństwo jest, zwłaszcza gdyby, ja już o tym wspominałem, doszło do dekompozycji trzeciej drogi, a być może w ogóle do wycofania się Polskiego Stronnictwa Ludowego z koalicji. No to tak, to wtedy jest to jak najbardziej możliwe. Natomiast Konfederacja wielokrotnie sygnalizowała, jej politycy sygnalizowali, że oni są gotowi współpracować z tymi, którzy obiecają im realizację ich propozycji. Oczywiście to było kiedyś, ta sytuacja może trochę się zmieniła, no bo przez półtora roku obecna koalicja pokazała jak brutalnie potrafi posługiwać się różnego rodzaju instrumentami, które ma do dyspozycji, więc pewnie to Konfederacja bierze pod uwagę, no ale to też nie jest tak, że jeżeli oni mają jakieś sugestie swoim wyborcom przekazać, to te sugestie będą no po prostu z dobrego serca. No to nie, to jest właśnie kwestia tego, że pan Nawrocki musi wyjść poza swój twardy elektorat. On musi zacząć mówić również w kwestiach, których do tej pory tak nie mówił, językiem trochę pana Mentzena. I to muszą być prawdopodobnie jakieś konkretne obietnice. No przypominam, że wszyscy główni kandydaci, a zwłaszcza pan Nawrocki to podkreślał i pan Mentzen również, podkreślali, że prezydent dysponuje prawem inicjatywy ustawodawczej. Ja sobie jestem w stanie wyobrazić sytuację, w której pan Nawrocki zobowiązuje się wobec wyborców pana Mentzena, że zrealizuje na przykład jakieś dwie lub trzy bardzo dokładnie określone inicjatywy ustawodawcze jako prezydent. Być może nawet, co by nie było jakimś, nie wiem, no czymś niestworzonym. Może nie w Polsce, to się jeszcze nie odbywało, ale były takie zobowiązania w innych krajach. Może nawet podpisać zobowiązanie, no bo wiadomo, że na gębę, jak to mówił Radosław Sikorski, to jest krem Nivea, więc myślę, że tego typu zobowiązanie musiałoby być jakoś bardzo konkretnie wyrażone, może nawet podpisane. No i wtedy jest argument. Jeżeli ten człowiek zostanie prezydentem, to on zrealizuje to i to i to z mojego programu prezydenckiego, czyli mają państwo powody, może powiedzieć Sławomir Mentzen do swoich wyborców, i mogą państwo rozważyć, żeby zagłosować właśnie na niego.